Zapowiadany TuŁódźTuSport wywiad z restauracji Szyb Lustra. Witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i waszym gościem będzie prezes Widzewa Łódź, pan Jakub Kaczorowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy dzisiaj o tak naprawdę czterech aspektach pana pracy w Widzewie i ogólnie klubu, bo oczywiście no, nie może zabraknąć tematu trenera. No będzie też o tym, co do tej pory udało się panu osiągnąć, no bo to już ponad miesiąc tak naprawdę, strasznie szybko ten czas leci. Trochę o Mistrzostwach Świata, bo to też jest temat, który bardzo jest taki angażujący, bardzo no, sporo emocji wzbudza w chwili obecnej. No i na koniec jeszcze chwilę o, o Akademii. Mamy jeszcze kilka pytań od czytelników, także zobaczymy, jak to nam się wszystko ułoży. Gotowy pan jest, rozumiem.
Tak, jestem gotowy.
Także zaczniemy od, od samego początku, bo e, tak naprawdę jest pan prezesem Widzewa od ponad miesiąca, tak jak mówię. Co tak naprawdę skłoniło pana do tego, żeby w ogóle aplikować na to stanowisko, a później, kiedy już e, taka oferta faktycznie się pojawiła z klubu, no, ją zaakceptować i przejąć ten wielki ciężar, przyjąć go na swoje barki?
Było kilka przyczyn, kilka aspektów tej decyzji. Przede wszystkim to, że kocham sport. Byłem czynnym sportowcem, czynnie teraz uprawiam sport.
Mhm.
Zajmowałem się również piłką nożną, tą młodzieżową, w takim małym klubie pod Pabianicami. I z racji tego, i to był jakby jeden aspekt, tak? Hmm, oczywiście główną przyczyną było to, że pojawiła się taka możliwość, tak? I Widzew e, oficjalnie przez swoją aplikację przede wszystkim przedstawił taką możliwość kandydowania kogoś, kto, kto wpisuje się w, w te ramy tego zakresu, który był tam opisany. To była jedna z przyczyn, tak. Drugim elementem było to, że akurat skończyłem jeden z projektów, dużych projektów infrastrukturalnych na północy Polski i chciałem wrócić do Łodzi. Chciałem być bliżej rodziny, bo jednak ten rok czasu przy dużym projekcie budowy fabryki no, spowodował, że tego czasu dla rodziny miałem bardzo mało i chciałem po prostu wrócić. To był drugi aspekt. Trzeci, szukałem oczywiście dużego wyzwania, a czwartym, a może pierwszym było to, że jestem kibicem Widzewa i że chodzę na mecze regularnie, mecze w sercu Łodzi. Kocham ten klub od, od maleńkości.
E, moja rodzina i, i moi znajomi powtarzają, że, że na pewno tato, który, który już niestety nie żyje, byłby ze mnie dumny, bo on też e, był kibicem Widzewa.
To była prosta decyzja, bo tych aspektów jest sporo. Faktycznie większość chyba za tym, żeby przyjąć tą, tą ofertę.
Nie, ja, <clears throat> ja nie mam problemu z podejmowaniem decyzji. Nigdy, nigdy nie, jeśli jestem do czegoś przekonany, to, to bardzo szybko te decyzje potrafię podjąć.
Mhm.
Natomiast nie ukrywam, że jakby biorąc pod uwagę moje doświadczenie w różnego typu rekrutacjach i ze strony rekrutowanego, i ze strony rekrutującego, nie do końca liczyłem na to, że ktokolwiek z Widzewa zadzwoni, biorąc pod uwagę tak wielki klub i, i, i te, te wszystkie aspekty czysto sportowe, ale okazało się, że, że marzenia się spełniają.
Mm, ponad miesiąc na stanowisku prezesa, ale to nie był łatwy czas, bo przede wszystkim drużyna nie spełniała oczekiwań, no spisywała się poniżej, jakby, no, poniżej tych oczekiwań, które wszyscy mieli, i pan zapewne, i, i pozostali członkowie zarządu. Skąd to się brało? Bo pewnie obejmując, obejmując urząd prezesa, no nie spodziewał się pan, że, że no, od tego awansu, że ten awans nie będzie jednak taką prostą sprawą.
Znaczy to, że przychodzę do klubu z ogromnymi aspiracjami, aspiracjami, konkretnym celem i tego, że będą trudne momenty, to jak najbardziej się spodziewałem i jakby też decydując się na to, na to, żeby aplikować i później na to, żeby podpisać umowę z Widzewem, byłem tego świadomy w pełni, tej presji, tego wszystkiego. Więc tutaj nie było to dla mnie zaskoczeniem. Natomiast rzeczywiście to, że ten awans gdzieś tam z racji formy sportowej, może nie to nie oddala się, bo ja jestem pewien, że przekonany, tak?
No właśnie, nie można tego powiedzieć, że się oddala, tak? Ale no nie jest, nie jest taki pewny, jaki był wcześniej.
Na... Tak, tak. Natomiast no, to są sytuacje kryzysowe, które miałem w swoim życiu zawodowym, których miałem w swoim życiu zawodowym wiele i które, do których trzeba umiejętnie podejść. I dzięki też doświadczeniu moim i pozostałych członków zarządu potrafiliśmy do tego podejść. Także to był trudny czas, ale nie był to czas, który, który spowodowałby taką sytuację, że siadamy i nie wiemy, co robić, tak?
Rozumiem. Oficjalnie właśnie to rozstanie z trenerem Mroczkowskim nastąpiło w niedzielę. A pan kiedy wiedział, że, że ta przygoda trenera Mroczkowskiego z Widzewem się zakończy?
Oficjalnie e, zarząd jednogłośnie podjął decyzję e, w sobotę wieczorem, właściwie w niedzielę rano tak naprawdę, tak? Byliśmy gdzieś tam jeszcze w kontakcie, bo jakby Czy trzeba sobie zdać sprawę z jednej rzeczy, że to, jaka jest forma drużyny, to jaka jest sytuacja w zespole, jakość gry i to, to, to wszystko, co widzimy, nie jest, yy, przyczyną tego nie jest, yy, nie jest, nie jest tylko i wyłącznie błąd czy wina trenera, tak? Bo ja chciałem bardzo wyraźnie zaznaczyć, że mam ogromny szacunek dla trenera Mroczkowskiego za to, co do tej pory zrobił, za jego wiedzę, umiejętności, za podejście, za to, jakim jest człowiekiem. I dlatego ta analiza, która, która miała miejsce, ona szła w kilku kierunkach tak naprawdę. My do dzisiaj wszystkich przyczyn nie znamy. One się gdzieś pewnie pojawią po sezonie, kiedy nastąpi taka już głębsza, docelowa analiza yy, wyników badań, sposobu treningu, różnego typu treningu, który miał miejsce i w okresie przygotowawczym, i w trakcie sezonu, jak również tych wszystkich aspektów takich okołosportowych. Więc pewnie ta analiza, nas, znaczy na pewno ona nastąpi, ona będzie też y, musiała nastąpić z racji tego, żeby po prostu nie popełniać pewnych błędów w pierwszej lidze, bo wszyscy wierzymy, ja też, że, że awansujemy. Więc jakby chcę zaznaczyć, tak, że, że to nie był tylko błąd trenera. Natomiast ja to mówiłem od jakiegoś czasu również przy rozmowach z trenerem, że brakuje czegoś lub kogoś, kto da impuls. My szukaliśmy czegoś, ale w momencie, kiedy zdaliśmy sobie sprawę z tego, że znalezienie tego czegoś, jednego czegoś albo kilku czegoś, e, będzie dzisiaj bardzo trudne, zdecydowaliśmy się na to, żeby dać impuls w postaci kogoś. Tak? I to jest takie bardzo ważne, że, że y, oczywiście te aspekty związane z zawodnikami, z ich formą sportową, z ich podejściem i tak dalej, dzisiaj się nad tym nie zastanawiamy, bo dzisiaj najważniejszym celem, i to powiedziałem wczoraj drużynie, tak? Wczoraj było to, co było wczoraj, dzisiaj jest to, co teraz. Panowie do przodu, bo wszyscy wiemy, że jesteście dobrymi zawodnikami i że damy radę. Wszyscy my jako klub dajemy wam ten impuls, tak? I musicie, my i wy musimy do tego podejść e, bardzo optymistycznie i, i do przodu.
No, z wiarą we własne umiejętności przede wszystkim.
Dokładnie.
E, Mówi pan, że był potrzebny taki impuls, ale czy ten impuls nie przyszedł troszkę za późno? Teraz mam taki cytat z wywiadu do Przeglądu Sportowego. Tam pan powiedział, że szybka reakcja na błędy może nam wiele ułatwić i uchronić przed ewentualną katastrofą.
Mhm.
No właśnie, ta szybka reakcja, czy, czy, czy jakby nie było pomysłu, żeby jakby szybciej dać ten impuls?
Mhm.
No bo różne głosy tak naprawdę można było usłyszeć. Jeden to taki, żeby zwolnić trenera Mroczkowskiego dwa mecze wcześniej, kolejny, żeby jeszcze dać szansę drużynie w Elblągu, a tymczasem chyba najbardziej niespodziewany moment, czyli drużyna na zgrupowaniu. No i to właśnie tam następuje ta, ta zmiana trenera.
Mm.
Zrealizowaliśmy dokładnie tak, jak powiedziałem w tym wywiadzie, to znaczy my zareagowaliśmy natychmiast po, po, po drugim meczu, który był, bo pierwszy wygraliśmy, wiadomo, no, jakość gry pewnie nie była taka, jak, jak, jakbyśmy się spodziewali, ale była, było zwycięstwo i to było najważniejsze. Po drugim meczu, po drugim meczu, w którym uzyskaliśmy remis, natychmiast zareagowaliśmy. No, ta reakcja poszła w kierunku rozmowy z trenerem, z zawodnikami, analizy takiej dość szczegółowej z trenerem, co się dzieje, tak? Jakie wyciągamy wnioski z tego i to była natychmiastowa reakcja. Natomiast ta reakcja, która nastąpiła w niedzielę, była kolejną natychmiastową w momencie, kiedy po ocenie ryzyka stwierdziliśmy, tak, dzisiaj musimy to zrobić. Nie jest to problem, czy to zrobimy nad morzem podczas zgrupowania, czy to zrobimy w Łodzi, tak?
Mhm.
Bo zachowaliśmy się i trener, i my w stosunku do siebie fair. A to, to że to zrobiliśmy to na, na zgrupowaniu, a nie w Łodzi, nie zmienia niczego tak naprawdę. No, nie widzę, nie widziałem problemu, no nie wiem, jakby to zgrupowanie było za granicą, to może byłby to jakiś problem logistyczny, ale tutaj nie, nie jest to problem.
A czy może pan uchylić rąbka tajemnicy, co tak naprawdę wyniknęło ze spotkania z trenerem, ze spotkania z zawodnikami? Właśnie mówię o tej pierwszej natychmiastowej reakcji. W końcu, czy wyszło na to, że jakby trener Weloczkowski nie przekonał was do, do, do swojej wizji, czy, czy właśnie na odwrót, że przekonał i dzięki temu jeszcze przez chwilę mógł w Widzewie popracować?
Tak, przekonał. No przede wszystkim rozmawialiśmy o tym, że trener zaproponował zmianę mikrocyklu treningowego. Te treningi, któryś już nie pamiętam, czwartkowy się odbywał po południu. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, skrócił czas treningu, bardziej intensywnie, ale krócej. To było z tego, z takich rzeczy, co pamiętam, tak? Też ta ostatnia decyzja o tym, żeby na zgrupowanie zabrać dwudziestu dwóch zawodników, tak? Jakby wskazać elementarnie, że, że na tych w tej chwili stawiamy, bo ich forma sportowa jest, jest wyższa niż tych, których, niż tych, których zostawiliśmy. Też próba takiego ustabilizowania szczególnie tej linii defensywnej i też próba ze strony, ja mówię wszystko to, to co trener nam przedstawił, też próba grania czwórką z tyłu, tak, już, już w tych ostatnich meczach i to pokazało, że, że ta, ta, ten blok defensywny jest stabilny, tak?
Oczywiście. Mhm.
Nie mówię tylko o tym, że nie straciliśmy bramki, ale generalnie w miarę te, ten przedostatni mecz, tak, jeśli gra, gra jest czwórką obrońców.
Jeśli jest gra czwórką obrońców.
Natomiast gra trójką obrońców no, wynikała z tego, że chcieliśmy grać bardzo ofensywnie, tak? Nie, nie, panowie, no nie, szanowni państwo, no my nie strzelamy, nie, nie oddajemy strzałów, tak? Statystycznie nawet, z teorii statystyki, z metod statystycznych wynika, im więcej masz statystycznie sytuacji, w których Jako ostatni element akcji wykonujesz strzał, tym większe szanse masz na, na strzelenie bramki, tak? To jest logiczne, to nie...
No to pewnie wiedzą osoby nawet, które nie interesują się piłką nożną.
Dokładnie, no to także to i jak mamy, tak,
A faktycznie to był problem, bo to często nawet na konferencji prasowej padały pytania o zbytną liczbę strzałów i nawet tych z dystansu, tak? Kiedy ciężko jest podejść pod bramkę przeciwnika, bo załóżmy murują tą bramkę e, rywale, no to z dwudziestego piątego, z trzydziestego metra faktycznie tych strzałów było jak na lekarstwo.
zawodnicy się blokowali, tak, nie potrafili przebić się przez ten mur, bo tak jak pan powiedział, no, drużyny przeciwne grały, grały tak zwaną obronę Częstochowy, jak to często jest w piłce nazwane.
Mhm.
I z racji tego no, był problem. Zawodnicy też się blokowali, tak, wewnętrznie, tak, no, bali się oddawać te strzały, bo, bo nie wyjdzie, bo, bo nie wiem, gdzieś pójdzie obok, bo yy, lepiej podać może do kolegi, tak. No i to wszystko jakby biorąc pod uwagę te wszystkie elementy, to powodowało, że tych strzałów i tych sytuacji nie mieliśmy, a przez to nie strzelaliśmy bramek, tak.
To przejdźmy już do, do poszukiwań e, zastępcy trenera Mroczkowskiego. Jak długo te poszukiwania trwały, ile trwały negocjacje, no i, i kim tak naprawdę byli ci potencjalni następcy trenera Mroczkowskiego, bo no, jedno nazwisko znamy, to jest nowy trener Jacek Paszulewicz, no ale to nie było chyba tylko jedno, jedyne nazwisko brane pod uwagę przez zarząd i przez stowarzyszenie.
Mhm. Powtórzę to, co mówiłem w ostatnich dniach w wywiadach, czy wczoraj i dzisiaj jeszcze, tak, że ustaliliśmy, że nie będziemy mówić o, o tym, kto był kandydatem.
Mhm. Musiałem podpytać w nadziei, że jednak się pan otworzy.
I okej, nie, to nawet nie chodzi o to.
<laughs>
Myślę, że nie ma nawet sensu o tym rozmawiać. Dzisiaj skupi, skupiamy się na tym kolejnym meczu i na tym, żeby dać ten impuls, a nie na tym, żeby mówić, kto był kandydatem.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, chcę powiedzieć wyraźnie, że naprawdę... Znaczy to, że ktoś, że, że dziennikarze, media piszą o kandydatach ze znakiem zapytania, to rozumiem, okej. Czasami jest to chęć pokazania, kogo my byśmy chcieli jako kibice i to też rozumiem. Natomiast powiem szczerze, irytowały mnie artykuły w niektórych mediach, w których było napisane, że klub kontaktował się z trenerem o takim nazwisku, kropka, tak? Czyli, że się kontaktował, takie coś nie miało miejsca. No ja z Łukaszem Masłowskim, z dyrektorem sportowym, byliśmy, jakby my prowadziliśmy i te rozmowy, negocjacje i, i no nie wyobrażam sobie, żebym ja nie wiedział o tym, że z kimś mieliby, miałby ktośkolwiek z klubu rozmawiać, a, a ja bym o tym nie wiedział, tak? No to, to, to jakby nie ma takiej możliwości. Ech, to jest pierwsza rzecz. Jeśli chodzi o, o rozmowy, to plan B, czyli przygotowywanie się do sytuacji, w której będziemy musieli podjąć decyzję o rozstaniu się z trenerem Mroczkowskim i, i, i jakby zaanonsować i podpisać umowę z nowym trenerem. Plan B był przygotowywany, bo musi być przygotowywany od jakiegoś czasu, natomiast te rozmowy się na tym etapie przygotowania planu B nie toczyły.
Mhm.
Tak naprawdę w ciągu dwóch dni, tak, z, przeprowadziliśmy rozmowy, negocjacje. Te negocjacje jeszcze, jeszcze trwały gdzieś tam w niedzielę.
Ale to przy dzisiejszej, przy dzisiejszych możliwościach technicznych, tak, mailach, telefonach, możliwościach telekonferencji i tak dalej, nie potrzeba było Bóg wie ilu spotkań tak naprawdę. Podpisaliśmy umowę wczoraj wieczorem z trenerem Paszulewiczem, bo też jakby ważniejsze było na ten moment sprawy związane z drużyną, tak, spotkanie z drużyną, przedstawienie trenera, tak, trening, a, a, a działali już pod kątem jakichś tam niuansów w umowie, przecinków, kropek, nie wiem, taki paragraf, a taki paragraf już takich elementów typowo prawnych, prawnicy, tak, więc jakby tutaj, ale nie, to było, to były bardzo krótkie rozmowy.
Mhm.
Też umówmy się, że myśmy szukali takiego modelu długofalowego i takowy znaleźliśmy. Chcieliśmy trenera młodego z doświadczeniem, z taką, z taką iskrą, trenera, który umie motywować, który potrafi być dobrym psychologiem, bo tego, tego dziś myślę jednak pomimo wszystko zabrakło. No i takiego trenera znaleźliśmy, tak? I trenera na dorobku, który da ten impuls.
Tym samym wyprzedził Pan moje kolejne pytanie dotyczące właśnie wyboru trenera Paszulewicza na szkoleniowca Widzewa. No ale mówi Pan o tym, że to ma być impuls, a tymczasem no jest ten kontrakt podpisany na troszeczkę dłuższy czas niż, niż do końca tego sezonu, nawet niż do końca y, przyszłego sezonu, o ile dobrze pamiętam, bo jest chyba do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ten kontrakt, kontrakt podpisany, więc y, szybko licząc, z trenerem Paszulewiczem do Ekstraklasy.
Dokładnie tak. To, to jednym elementem takim podstawowym, najważniejszym jest danie impulsu, a drugim to, że szukamy trenera, który jest na dorobku i który poprowadzi nas do tego upragnionego celu, czyli awansu do Ekstraklasy.
Zgadza się.
Z drugiej strony ja wiem, że w prasie, w mediach pisze się o, o sytuacji, żeby przyszedł strażak, tak, zgasił pożar i, i odszedł do następnego pożaru. No ale ja też do końca, nawet tak moralnie, biznesowo, nie do końca sobie chciałbym wyobrazić sytuację i też jako prezes taką sytuację, w której podpisuję umowę z kimś, kto przychodzi tylko na chwilę. Chcemy budować, też pamiętajmy, że za, jakim, za, za miesiąc jest koniec ligi, tak? My się musimy za jakiś niedługi czas zacząć przygotowywać do, do przeglądu kadry, do tego, żeby, żeby przygotować się do, do tej pierwszej ligi i a, zacząć rozmawiać z, z zawodnikami, którzy przyjdą do nas do drużyny i wzmocnią tą, tą drużynę w perspektywie pierwszej ligi. No więc trudno, i, a dodatkowo jeśli mielibyśmy jeszcze szukać pod to trenera, no to wszystko się nie zazębi tak naprawdę, tak? Więc od samego początku założenie było jedno, my szukamy kogoś, kto, kto będzie dla nas takim idealnym kandydatem na to, żeby, żeby poprowadzić nas i w pierwszej lidze, do pierwszej ligi, w pierwszej lidze i do Ekstraklasy.
Mówi Pan jeszcze o współpracy z Łukaszem Masłowskim. Jak ta współpraca na początku się układała? Bo to takie pierwsze przetarcia, pewnie sporo ich będzie, jeśli chodzi o poszukiwanie nowych zawodników. Teraz było poszukiwanie nowego trenera. Jest to tak, jak, jak Pan sobie wyobrażał, faktycznie profesjonaliści z obu stron.
Bardzo profesjonalny człowiek i też bardzo dobry człowiek, tak charakterologicznie pasujący do, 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 do nas jako członków zarządu. Ja też zawsze powtarzam, że Rada Nadzorcza ma jakiś taki dar łączenia, łączenia charakterologicznie ludzi. Znaczy to nie znaczy, że wszyscy mamy te same charaktery, ale gdzieś tam się uzupełniamy. Łukasz jest fachowcem, jednym z trzech najlepszych dyrektorów sportowych w Polsce. Oczywiście widzewiakiem, co ważne, i też zauważcie wszyscy Państwo, że on przychodzi do nas z ekstraklasy, tak? Więc jakby zwróćcie uwagę na to, że, że pewnie, pewnie tak myślę, miał, miał możliwość albo zostania w Wiśle, albo też podjęcia pracy w innym klubie ekstraklasowym. Wybrał Widzew. Oczywiście Widzew dlatego, że jest jego kibicem, ale też dlatego, że wierzy w ten projekt. I to jest dla mnie bardzo ważne. Także bardzo pozytywnie oceniam Łukasza.
To jeszcze na koniec, kończąc temat trenerów i, i, i zespołu tak naprawdę w chwili obecnej, yy, czy to jest tak, że Widzew teraz utrzymuje dwóch trenerów? Bo takie pogłoski też dało się usłyszeć, że no jednak ta jakaś rekompensata z tytułu rozwiązania umowy z trenerem Mroczkowskim yy, musiała zostać wypłacona. Czy klub jakoś stracił mocno finansowo, jeśli o
Klub nie stracił mocno finansowo. Ja z tego, co z tych rozmów, które prowadzę z osobami, które się znają na sporcie, na kontraktach z trenerami, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której trener nie ma odszkodowania za, za, za rozwiązanie umowy, czy też w przypadku teraz, kiedy podpisaliśmy porozumienie, za dogadanie się w kwestii, w kwestii odszkodowania.
rozwiązanie umowy?
Nie chciałbym mówić o niuansach kontraktu, bo nawet to też nie jest do końca ani etyczne, ani, ani może na ten, na ten moment, na ten moment ważne. Nie uszczupliło to w istotny sposób budżetu klubu. Natomiast to takie, takie wypowiedzenia wiążą się albo z wypłatą comiesięcznych pensji. Tak macie Państwo umowę o pracę, tak? Jest trzymiesięczny okres wypowiedzenia. Czasami firmy decydują się na zwolnienie z obowiązku świadczenia pracy, płacąc za te trzy miesiące, czy dwa miesiące, czy miesiąc, w zależności od tego, jakie jest porozumienie, czy też jakie jest, jaka jest umowa. Więc tak, nie, nie ma tutaj jakiegoś problemu, jeśli chodzi o budżet.
I w ten sposób zakończyliśmy pierwszą część naszej rozmowy.
Dziękuję.